Metoda kija i marchewki to metoda wywierania wpływu, w której groźby symbolizowane przez kij wymieszane są z nagrodami. Jako kij i marchewka określa się bodźce, które wpływają pozytywnie bądź negatywnie na motywację.
Władza właściwie miała całkowitą władzę nad masami. Zresztą to było zarządzane w taki sposób, żeby osaczyć, też kontrolować i przede wszystkim decydować i narzucać.
Zwłaszcza my to w więzieniu przeżyliśmy. No ale nie tylko. No bo rzucono tam jakiś ochłap gdzieś tego, czy chwalono, że Solidarność już współpracuje, czy coś, że już będzie dobrze, no a później łomot. No, zwłaszcza my w więzieniach to na bieżąco, nie? Tu pięknie z nami, ładnie, a za chwilę nam łomot, no.
Ulik, który wpadał na kolację.
No, epoka gierkowska to generalnie była taką epoką, gdzie próbowano kupić społeczeństwo za pomocą, nie wiem, bonów na samochód, kredytów dla młodych małżeństw. Jednym słowem zagwarantować taką małą stabilizację, plus ruszyło też budownictwo mieszkaniowe, prawda? Więc były oferty dla tych, którzy no, godzili się z tą władzą, którzy sprzyjali tej władzy, no, którzy w każdym razie nie sprzeciwiali się jej. To była też epoka, kiedy no, nastąpiło takie zachłyśnięcie się konsumpcją, bo Edward Gierek zadłużał na potęgę Polskę. No i z tych kredytów jakby finansował różnego rodzaju polityki, które miały no, być tą marchewką, czyli tym, co ma przyciągnąć do władzy obywateli.
Marchewki były takie najprostsze, takie najłatwiejsze dla takiego młodego człowieka, który wchodził w życie.
Zapisanie się do jakiejkolwiek organizacji, tam ZMS, w Związku Młodzieży Socjalistycznej, w technikum, skutkowało w tym, że gro nauczycieli, którzy należeli do partii, patrzyli na ciebie absolutnie innym okiem i mogłeś liczyć na zdecydowanie lepsze oceny. Te nagrody za posłuszeństwo albo nagrody za to, że no właśnie nie uczestniczyło się w tym buncie, były bardzo proste. Możliwość wyjechania na wycieczkę zagraniczną, możliwość wyjechania do pracy w ramach hufców pracy, możliwość takich prostych rozwiązań, mianowicie dofinansowań do działalności pozaopozycyjnej. No i w momencie, kiedy ktoś chciałby się zaangażować w działalność opozycyjną, a ten element mu wycięli, albo powiedzieli mu, że teraz nie dostaniesz paszportu, no to automatycznie niszczy go całkowicie i całkowicie mu jak gdyby tą karierę, sposób zarobkowania mu wycina. Władza z racji tego, że była totalitarna, to ta marchewka była na każdym elemencie życia inna, w zależności od tego, na czym człowiekowi zależało. No, ponieważ wszystko było na kartki, no więc możliwość kupowania czegoś bez kartek to był jeden element, drugi element, który służył temu, to możliwość kariery. Kariery nie można było, jakiejkolwiek, naukowej, w pracy, czy gdziekolwiek indziej.
Tymi nagrodami było wyróżnienie danej osoby, która mogła w opinii państwa być współpracownikiem, tak zwanym konfidentem. I taka osoba w zamian za udzielanie swoich usług, czyli właściwie pisania zeznań, raportów na temat konkretny, na temat, który władza właściwie potrzebowała, dostawała apanaże, dostawała fizycznie albo pieniężną nagrodę, albo fizycznie jakieś po prostu zyski z tego.
I raczej metody do dzisiaj się też nie zmieniły, tak myślę. I był ten zły esbek i przyszedł dobry esbek, nie? Wiesz co tego, no nie będę tu przeklinał, ale bez ogólnie, no trzeba powiedzieć jak jest. Wiesz co tego, ja to wypierdolimy niedługo. Bo wiesz co to taki jest, to tamto, siamto, nie? Wyciągnął sobie, akurat tak stoliki rozłożone, wyciągnął sobie pistolet, położył sobie na stole, no i spaceruje. Tu mówi, mówże mi tu, mówże mi tu, to tam, nie? No i za chwileczkę poobracał sobie pistolecik na palcu, położył sobie, nie?
No i za chwilę wziął sobie pistolet i mnie do głowy. Tobie szkoda 3,85, lepiej jak się powiesisz tu na kracie. A może wiesz co, lepiej jak cię znajdą w rowie pijanego. Takie były przesłuchania, takie były. I to musiało być zanotowane w aktach, skoro to IPN znalazł. Tak wyglądały przesłuchania nasze, tak nas traktowano.
Izolowała wszystkich opozycjonistów, szczególnie w małych miasteczkach. Próbowała ich kompromitować, rozsyłając różnego rodzaju fałszywe anonimy. No tak było na przykład ze sprawą ze Stanisławem Pyjasem, gdzie rozesłano <clears throat> anonimy szkalujące go i wzywające do rozprawienia się z nim. Tych takich przykładów było mnóstwo. No, łączyło się to oczywiście też z usuwaniem z pracy takich niewygodnych ludzi. To Franciszek Grabczyk był taki inżynier, którego usunięto z Nowej Huty, poddając go całkowitej inwigilacji i kompromitacji, skłócaniu z rodziną, z żoną. Cała gama po prostu przedsięwzięć była używana.
Coś przeskrobał, no to automatycznie mógł się liczyć z tym, że zostanie wyrzucony ze szkoły. Miałem taki przypadek swojego doświadczenia, mało brakło w ostatniej klasie maturalnej. Zostałbym wyrzucony za to, że akurat zostałem złapany na malowaniu na murach haseł bojkotujących wybory. I potem parę innych elementów. No to, że starając się o paszport, tegoż paszportu nie można było dostać, no bo się było na czarnej liście, bo nie można było otrzymać wielu takich dóbr, takich, które teraz obecnie się traktują, są traktowane jako oczywiste, ale to wtedy w systemie komunistycznym to był luksus. Ten luksus był limitowany i reglamentowany. Na początku stanu wojennego za wszystko groziła kara, czy za większość rzeczy groziła kara śmierci. Tak? Ja wychodząc tego 16 grudnia, idąc malować mury, musiałem sobie zakładać, że jeżeli zostanę złapany, no to myślę, że parę lat można dostać za zwykły napis więzienia. I te elementy takiego przykładnego karania opozycji na początku stanu wojennego i potem na początku tych lat 80. mieliśmy wielokrotnie, no tam za rozrzucanie ulotek, jakieś wysokie kary. Już nie mówię o wysokich karach za zorganizowanie strajku, ale to chodziło o takie drobne w naszym rozumieniu działania, no nie wiem, napisy na murach, rozrzucanie ulotek, drukowanie. Za to na początku stanu wojennego groziły naprawdę bardzo wysokie Wysokie kary. I one nie groziły, one też były egzekwowane, to znaczy jeżeli ktoś został złapany, to automatycznie mógł liczyć na dość duże wyroki.
Metoda kija i marchewki była bardzo dobrze znana w PRL-u. Jedną ze sztandarowych form nagradzania społeczeństwa w krajach socjalistycznych było organizowanie licznych świąt państwowych. Taki zabieg nie ominął PRL-u. Uroczystości starannie reżyserowano zgodnie z wytycznymi biura politycznego. Daty takie jak 1 maja bądź 22 lipca nie mogły obejść się bez pełnych rozmachu defilad. Cały naród był zaangażowany. Bez znaczenia czy stolica, czy najmniejsza wieś. Władze komunistyczne zawsze zadbały o odpowiednią oprawę. Upamiętniono także Dzień Zwycięstwa i rocznicę rewolucji październikowej. Wspominano nie tylko przeszłe wydarzenia, ale także doceniano pracowników różnych branży i pamiętano o kobietach. Dni te były czasem różnych spotkań, apeli czy wręczenia prezentów. Pewnym symbolem 8 marca, oprócz znanym nam również i dzisiaj kolejek w kwiaciarniach, zostały goździki i niezwykle wówczas ekskluzywne rajstopy. Do późnego wieczoru odbywały się festyny, kiermasze czy koncerty, gdzie społeczeństwo zwolnione od pracy mogło się po prostu zabawić i oderwać myśli od codziennych trosk. Na początku grudnia 1970 został zawarty układ między Polską Rzeczpospolitą Ludową a Republiką Federalną Niemiec. Uznawał on nowe granice polsko-niemieckie na Odrze i Nysie Łużyckiej. Dla Gomułki, który przywiązywał dużą wagę do stosunków polsko-niemieckich, był to możliwie najważniejszy dzień w całej karierze politycznej. Uznając, że podobnie patrzy na to ogół Polaków, zdecydował, że jest to najlepszy czas do wprowadzenia podwyżek cen. W roku 1970 kijem stało się podniesienie cen na artykuły podstawowe. Wpływając negatywnie na społeczeństwo, były skutkiem wybuchu strajków na Wybrzeżu. Po ustępstwie Gomułki z fotela pierwszego sekretarza nastąpiła dekada Gierka. Była to dekada przesiąknięta propagandą sukcesu, zapamiętana przez społeczeństwo jako jedna z pomyślniejszych. Rzekoma rosła potęga gospodarcza równocześnie tonęła w długach. Niemal od razu po zmianie władzy przedterminowo zwolniono taterników, nastąpiła chwilowa liberalizacja cenzury, postawiono na ogromne inwestycje takie jak odbudowa Zamku Królewskiego czy powstanie Huty Katowice. Wszystkie te działania symbolizowane jako marchewka miały przymknąć oczy ludności na wadę panującego systemu.
W roku 1976 po raz kolejny podjęto się próby wprowadzenia tym razem już drastycznych podwyżek cen na niektóre artykuły konsumpcyjne. Ponownie też nastąpiła fala strajków. Marchewką w tej sytuacji i próbą zmotywowania społeczeństwa do dalszej pracy były tak zwane rekompensaty pieniężne. Były one jednak niesamowicie niesprawiedliwe, pogłębiały dysproporcje ekonomiczne Polaków. Rząd również obiecywał konsultacje dotyczące podwyżek cen, do których nigdy nie doszło.
Strajki brutalnie pacyfikowano, aresztowanych poddawano torturom, przeprowadzano przez tak zwane ścieżki zdrowia, a po strajkach czekały na nich represje, aresztowania, zwolnienia z pracy czy też wilcze bilety.
Strajki roku 1980, które wybuchły na tle podwyżek cen na mięso i jego przetwory, zakończyły się porozumieniami sierpniowymi. Symbolizowane jako marchewka dopuściły do zarejestrowania Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność w listopadzie tego samego roku. Były one jednak i zapowiedzią kija.
Do rozmów w Magdalence i przy okrągłym stole przedstawiciele PZPR zasiadali doskonale przygotowani. Służba Bezpieczeństwa miała dokładne raporty na temat każdego z rozmówców. Według metody kija i marchewki z jednej strony zastraszano rozmówców, organizując zamachy na działaczy opozycyjnych. Z drugiej strony świadczono im uprzejmości. Członkowie władz starali się bratać z opozycjonistami. Mówiono sobie po imieniu i zawiązywano znajomości. Jednocześnie wszystko było filmowane i fotografowane przez pracowników Służby Bezpieczeństwa, którzy mieli nadzieję na skompromitowanie opozycji, jeśli obrady pójdą w złą stronę.
Ulica Szewska, jedna z najbardziej znanych ulic w Krakowie. To właśnie tutaj 7 maja 1977 roku zginął student piątego roku filozofii i filologii polskiej Stanisław Pyjas. Minęły 43 lata od śmierci Stanisława Pyjasa, natomiast okoliczności jego śmierci do dzisiaj są nam niestety nieznane. Szczęściem w nieszczęściu, a w zasadzie impulsem do powstania studenckich komitetów Solidarności właśnie była jego śmierć. Posłuszni wobec władzy za czasów PRL-u dostawali marchewkę, a ci, którzy mieli odmienne zdanie, byli traktowani kijem.